No i kurde był. Niestety zębaty. No i słuchajcie, mam rybę. Oj. Obawiam się, że to jest zębaty. Kurde. No. Jest, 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 jest. Uwolnił się, dobra. I odciął. Hm. Jest, jest ryba. Ale bajczek znowu. Kurde, jest tych gamoni tutaj trochę. Chodź tu, gamoniu. Moją przynętkę. Kropi sobie. Ej, jest ryba. O, jest rybka. Mam nadzieję, że to nie jest ta. Kurde, co myślałem właśnie, że jest. Znowu.
Siemanko, witam Was moi drodzy w kolejnej odsłonie wędkarskich przygód na moim kanale, na Wrzos Fishing T V. Dzisiaj wybrałem się na łowisko, które ostatnio odwiedziłem trzykrotnie już w krótkim okresie czasowym. Jest to dla mnie nowa woda, aczkolwiek miałem możliwość tutaj być rok temu na takich przeszpiegach. Niestety nie łowiłem. Sytuacja, która wówczas mnie tutaj zastała, zmusiła mnie do takiego szybkiego powrotu do domu niestety i zdążyłem sobie te łowiska, które tutaj się znajdują, naprawdę w pięknych okolicznościach przyrody. Wokół mnie lasy. Jest to taki teren torfowy, takie wyrobiska torfowe tu są. Teraz tu, gdzie się znajduje, jest płytkie łowisko, bardzo płytkie. Byłem tutaj ostatnio, troszeczkę fajnych akcji było. Niestety taki był pechowy dzień, ale o tym, słuchajcie, może w dalszej części filmu. Mój y, super ultra light Nano Jig Zero, kołowrotek Daiwa Legalis L T dwa tysiące, cieniutka plecionka, do tego fluorokarbonik czternasteczka. Słuchajcie, uzbrajam szybko zestaw i wiążę i zaczynam swoją kolejną przygodę. Ja tu już zostałem nie jeden raz w ostatnim czasie zaskoczony, więc liczę, że i dzisiaj nie będzie inaczej, zwłaszcza przy tak pięknej pogodzie, która naprawdę... No, dobra, moi drodzy, ja mam na imię Wojtek, lecimy z odcineczkiem. Dowiążę bezpośrednio, nie bawię się w agrafeczki, takie ma-, mam takie malutkie. E, tu słuchajcie, mam taki, przygotowałem sobie boksik przynęt do tych właśnie super lekkiego e, łowienia. Także mam ze sobą dwa pudełeczka przynęt i e, potrzebuję teraz do tego, e, potrzebuję e, główkę. Także tu mam też wyselekcjonowane główki, ale momentami lekki wiaterek dmucha, dlatego sobie mam wrażenie, że przybyło troszkę wody. Musiało coś popadać w deszczyku. Założę sobie zero osiem, tak jak ostatnio. Troszeczkę niestety, ale szczupaczki mi Dawały się we znaki. Dobrze, bezpośrednio sobie e, zawiążę. Uzbrojony, zakładamy pierwszą przynętę e, i, i lecimy z tematem. E, zaczynam. Słuchajcie, tu mam taki fajny fiolecik, nowy kolorek do mnie dotarł. E, założę sobie ten fiolecik. Taki fiolecik. Czy to coś da? Oddajemy pierwszy rzut. Rozłożę sobie podbierak. Bo ostatnio powiem wam, no były, były, działo się. Ostatnio się działo. Podejdę tu bliżej, no powiem wam grząsko. No niestety, ostatnio wściekły atak szczupaków pozbawił mnie kilku przynęt, kilka spinek. No nie wiem, gdzie tu wzdręga, gdzie fajna płotka. Tak się zastanawiam, czy nie pójść na tamte łowisko. Tu mam odczucie, że troszeczkę wody przy, przybrało po tych opadach. Wiadomo, wody gruntowe osiądą i tu troszkę poziom się podnosi też. Tu ostatnio coś się działo w tej części. O, coś się spławiło mi spod nóg. Dobra, wejdę sobie tu na tą kępę. O, i porzucam tutaj. O, dobra. Tu ostatnio coś się działo. Słuchajcie, oddam tu kilka rzutów. Oj, będę chyba, pójdę w inne miejsce. Dobra, idziemy na ten większy. Tutaj dzisiaj coś niewyraźnie. Nie chcę brać. To idę na ten większy i zobaczymy, co będzie się tam y, działo. O, słuchajcie, tu są takie mokradła. No jest to taki trudniejszy teren do pokonania. No i się zaczyna. Słuchajcie, przeprawa. Oj, tu jest fajna przeprawa.
Na razie tu jest tak dosyć, dosyć znośnie. O, uważać na ten kijek. No ale są błota. No i trzeba tu być bardzo ostrożnym. Aga, tu, tu, o. Dobra. No, tutaj coś. O, o kurde. Muszę uważać. Uwaga, uwaga. Uwaga, uwaga. O, noga. Tu jest taka paleta. O, żeby gdzieś się nie wywalić. O, dobra. Słuchajcie, udało się prawie. Prawie przeszedłem. Ale prawie lubi robić czasem wielką różnicę. Tam się coś spławiło. No jest widać, ryba się pokazuje, więc jest. Tylko jest nieaktywna. To się po prostu aż prosi, żeby taką tantę uderzyła ładna wzdręga. Oczka się pojawiają na wodzie, ale nie chcą skubać. Powiem wam tak, dzisiaj nawet szczupaki nie są tak aktywne jak ostatnio. Więc coś w pogodzie na pewno się zadziało i oddziaływuje na te ryby. Dobra, przejdę tam dalej kawałek. Zmienię kolor przynęty. Może jakiś bardziej klasykę, białą, czerwoną. Chociaż ta jest bardzo, bardzo dobra. Ten motor oil. No ale widocznie coś nie pasuje. Zobaczymy. Ale błotnisty teren, kurczę. Można imprezkę robić. Dobra, ja sobie tutaj teraz podmienię przynętę. Tu obłowię. No i trzeba będzie kończyć ten dzisiejszy spacer tutaj. Tu się z boku oprę pod ręką. Ja tu wyjść przygotuję przynęty. No i szukamy koloru.
Dobra, mała przymytka. Tutaj na tym. O. Zobaczymy. Ajajaj. Chyba po jakimś zielsku przeleciałem. Dokładnie. Tu są jakieś chwasty. Fajny rzut. Mogłoby coś tam walnąć. Dobra. To zmieniamy. Podmienimy na jakiś kolor inny. Dobra. Skoro motor oil nie chce zadziałać. Czerwony. No rybki się pokazują. Spławiają. No brakuje tej kropki na D. Wszystko się zgadza. Pogoda fajna. Wiaterek ustał. Flauta na wodzie. Słoneczko jeszcze gdzieś tam nad drzewkami. No ryba, znaczy ryba, woda ożyła. Coś podchodzi, coś zbiera. A żeby kurczę na te mikrotanty. Ha. Mam, ej, coś było. Chyba była ryba. Albo było zielsko, albo ryba. Teraz nie wiem. Chociaż chyba kępa zielska. Aj, chyba się haczy. Tu są jakieś... Chyba łąka jest. Myślałem, że ryba. O, był. Ładny. <laughs> Słuchajcie, ładny był. Kurde. No właśnie. Zaczyna się. Dobra. Ostatni rzut na czarną. Kombinuję.
Co to było? Słuchajcie, kurde obcinka. No znowu obcinka. Ale ryby, no chodzą, są. Kurde obcinka znowu. Ale jaja, ale jaja. Ale taka delikatna. Kurde. Na zero cztery. Ej, mam jaką... No znowu coś było, ale było. Była ryba. Może nawet to nie był szczupak, słuchajcie, bo się wypięło. Dobra, była pierwsza ryba, chyba taka inna. O. Zmieniłem miejscówkę z powrotem na ten zbiornik. Tam już, mówię, słońce zaszło, to jeszcze z pół godzinki można rzucać, ale później się robi paskudnie. Nie chciałem po takim zmierzchu wchodzić w te bagienka. Wolę po prostu bezpieczną nogą sobie przejść. A tu oddam jeszcze. No tu ryba jest widoczna, całkiem ładna. No niestety tam też dwie obcinki. Jedno było, ryba wisiała, spadła. Myślę, że to już mógł być jakiś białoryb. No i słuchajcie, branie znowu. Kurde, znowu. No znowu. No dręczą mnie tutaj te ryby. Niechciane w tym okresie. Przeze mnie. Dobra, idę na inną metę. Wiążę kolejny dzisiaj zestaw. No i niestety znowu. Znowu porażka. A idę tu na tą ławkę. Zobaczymy tu. Miejscóweczka, kulturka. Zobaczymy. Dobra, szybka akcja, jeszcze jeden zestaw zawiążę. I to chyba będzie dzisiaj ostatni. Ostatnia główka, bo już nie mam, nie mam słów. Ach. Dobra.
Ale jazdę dzisiaj tu mamy. No niestety. Czasami jest tak, że poczuję rybę, a czasem to jest tylko śliźnięcie albo większy osobnik i po prostu nawet dobrze kij się nie wygnie i już jest po prostu luz i cieniutki wolfra, ten y, kar, fluorokarbonik. Dobra, kukurydza posypana na żółto, ale chyba nikt tu nie łowił. Dobra, cztery, zero przecinek cztery grama, no troszeczkę za słabo to lata. O kurde, czepnięcie miałem. Było branie. O, było branie, moi drodzy. Ale to nie był chyba gigant. O, teraz poleciało ładnie. Oj. Słuchajcie, no i mam jakąś rybę. Ale co to jest? To jeszcze nie wiem. Mam nadzieję, że nie szczupły. Chyba nie. Dobra. Wreszcie mamy inną rybę niż... Dobra, mamy to. Moi drodzy, jest. Ech. Dobra, słuchajcie, podbierak, kurde. O, mam wreszcie rybę. Była. Ajajaj. Ale gamon jestem. No moi drodzy, prawdopodobnie to był bolonek tym razem. Ale był. Nie szczupak. Słuchajcie, płetwy na wierzchu stoją te ryby. No mam znowu. A, mamy rybkę ładną znowu, słuchajcie. No mam. Kurde, był.
Chyba szczupak znowu. No miałem się nie ten... Miałem nie wiązać, ale zawiążę jeszcze jeden. Kurde. No nie wiem, szczupak, nie szczupak, założę pomarańczową. Ale... Dobra, jeszcze przejdę na tamte miejscówki. Ojej, ojeju. No jest ryba. Kurde znowu. Ale ładna była. Ale teraz albo było, było cięte, albo mi się znowu urwał. Kurde. No już nie wiem. Nie wiem, co mam o tym myśleć. Mhm. Mhm. Dobra. To już ostatnie wiązanie, już nie bawię się w to. Także to już będzie koniec. Oddaję parę rzutów i po prostu będziemy już chylić się ku końcowi. Nawet już nie zmieniam miejsca. Po prostu. Chlapią się, zobaczcie, te ryby sobie tutaj igraszki, swawole, tańce. Od czasu do czasu, jak widzicie, coś się wydarzy. No niestety, no mam też po raz kolejny trochę pecha. Mówię, ja tego superlighta się uczę, muszę wyczuć ten sprzęt. No byłem bliski wyciągnięcia, tu pod nogami mi się ten boleń, czy co to było, odpiął, jak sięgałem po podbierak. No też tak troszeczkę nieodpowiedzialnie się zachowałem, amatorsko wręcz. Jest mieć naszykowany. No i mamy rybę.
Hmm. Nie wiem, słuchajcie. Nie wiem, co to jest. Teraz, o, wygląda, że mam... No niestety, szczupaka. Dobra, kończymy na dzisiaj. Słuchajcie, moi drodzy, bo to już jest po dziewiętnastej. Zobaczcie, fajne tam niebo, takie czerwone, słońce sobie zaszło, fajnie się to tutaj na tej wodzie odbija. No ja kończę te dzisiejsze moje zmagania. Było tak trochę pechowo, ale e, cieszę się, bo miałem wreszcie kontakt z inną rybą niż ze szczupakiem. Tu bolenia pod nogami niestety e, z własnej takiej winy, no bo podbieraka sobie pod nogi nie położyłem i odwracając się gdzieś te ruchy dodatkowe, ale podprowadziłem pod nogi chwilę ten, pobawiłem się, był, było jakieś fajne e, mięsko na wędce. <laughs> Coś ta wędeczka przynajmniej testy swoje przechodzi na fajnych rybach. Te szczupaki takie też, słuchajcie, no nie są jakieś takie całkiem malutkie. E, Cieszy mnie to, że tu jest potencjał szczupakowy, także przymierzam się tutaj już na majówkę, no i zobaczymy, ale są one bardzo teraz aktywne, nie wiem, czy przed tarłem, czy po tarle, no i niestety ryba białoryb jest, słuchajcie, woda oczkuje, momentami widać dosłownie karpie, jak płetwy na wierzchu, jak rekiny prawie, w, w takich e, po kilka sztuk takie czasami statka sobie stoją. Także powiem wam, takie bajorko, ale z jakimś potencjałem. Także będę je odwiedzał jeszcze tutaj tą porą wiosenną, dopóki jeszcze ta roślina nie wybujała, jeszcze jest przy dnie i można tutaj coś podziałać, bo za dwa miesiące to tu już będzie jedna wielka łąka roślin i bym musiał tu chyba z grabiami najpierw przelecieć, słuchajcie, wzdłuż i wszerz, ale jest to nierealne, więc jest teraz moment, żeby próbować, no ale niestety no, białoryb jeszcze nie odpalił, no a sporo niestety strat mam w tej chwili w tych malutkich przynętach. Szczupaki tu taką mi robotę teraz zrobiły, że sam już nie wiem, co, co robić. Także słuchajcie, tyle w tym odcinku. No nie mogłem wam dzisiaj ryb pokazać. No wędka parę razy się ugięła. Jest naprawdę przyjemność na taki super lajcik. No ale niestety w kontakcie z większymi szczupakami po prostu statystycznie nie mam tu szans, choć udało mi się przez te kilka wypadów jedną taką pięćdziesiąteczkę z plusem nawet wyciągnąć. Także dał mi fajną zabawę, był tak zapięty gdzieś w kleszczach, potem gdzieś dostał wyżej, gdzieś się tam obrócił i mu się to przepięło.
Także nie miał szans, żeby gdzieś to odgryźć. Ku mojemu szczęściu i jego też. E, także słuchajcie, to tyle w dzisiejszym odcinku. E, fajne klimaty tutaj są, także naprawdę tak można się wyciszyć. Ja, natura, śpiew ptaków, bardzo przyjemne łowienie. No aczkolwiek brakuje mi tej kropki nad i tego białorybu, a na pewno tu jest. Są wzdręgi, są pewnie jakieś płocie, ale na razie jeszcze nie reagują. Może trzeba więcej słońca, więcej temperatury i będzie lepiej. To tyle. Słuchajcie, dzięki za oglądanie. Pamiętajcie o łapkach pod filmem, komentujcie. No i oczywiście nowi widzowie, subskrybujcie ten kanał. Oczywiście Was również zapraszam na kanał Wrzosu, bo tam po prostu więcej teraz możecie dowiedzieć się o tym sprzęcie. Także jeszcze raz dzięki i do zobaczenia.